Pochmurny dzień. Remek w uniformie listonosza jedzie rowerem po nasypie kolejowym.
Praca listonosza jest pracą samodzielną. Zagrożenia to proste. Kiedy pies gryzie, zachowujemy spokój.
Remek na podwórku robi poranną zaprawę.
Gołąb powiedział, że go pokryje.
No ale jak ja bym chciał, żeby gołąb go krył, to bym to powiedział gołąbowi.
Gołębiowi.
Gołębiowi. Same kurwa ptaki w drużynie. Tylko po boisku. Zamiast fruwać, to człapiecie.
Pedro.
Jak życie?
Super.
Telefon do ciebie.
Wróbel. Rozmawialiśmy telefonicznie.
Taki pan poważny, myślałam, że znowu jakaś kontrola. Nie poznał pana. Wnuków raczej dziadkowie poznają.
Rozmowa w domu opieki.
Jeśli ich wcześniej znają.
Napis. Wszystko się zmienia. Remek z pianą na głowie strofuje dziadka.
Jak tu leje, to się, to się w łazience nie leje, no. Ja zaraz wychodzę, to sobie będziemy mógł lać wodę cały dzień.
Dziadek w zalanej kuchni.
Remuś, przedstawiam ci panią Marzenkę.
Moją sąsiadkę.
Marzenka robi śniadanie.
Coś o nim wiesz.
A co ci mam powiedzieć, że ten dom przegrał w karty?
Pan naczelnik kazał, żeby zaprenumerować świat przedszkolaka.
Na poczcie.
A co, ja wyglądam na przedszkolaka?
Skąd się nagle wziął?
Wiem, że jak moja babcia zmarła, to on porzucił mojego tatę bratu i zniknął.
Ale ty nie masz brata.
Rozmowa na stadionie.
Podrzucił swojemu bratu. Mojego tatę. Mojego tatę, czyli swojego syna, podrzucił wujkowi tatę.
Już dawno chciałam ci o tym powiedzieć.
I co, spotykasz się z nim? A jak mnie pokocha?
Trochę szpachli, jest twoje.
No ale ten taki jest w całości, wiesz, no.
No chodź.
Wszyscy ci będą zazdrościć. Ja od tej dziewczyny.
Co tu się dzieje w tym Solęczynie? Nowy Jork normalnie.
Jest życie.
Na czarnym tle tytuł Wróbel.
Policja?
Nie, mamusia.
A kto?
Listonosz.
Znaczy był listonosz.
W kinach od dwudziestego trzeciego sierpnia.